Króluj nam Chryste, witaj bracie, siostro, z tej strony ja, Michał Puerum, ministrant. Dzisiaj Słowo Boże z Ewangelii według świętego Jana, rozdział piąty, wersety od siedemnastego do trzydziestego. Ponieważ Jezus uzdrawiał w szabat, Żydzi zaczęli go prześladować. On jednak im odpowiedział: Mój Ojciec działa stale, dlatego i ja działam. Żydzi więc tym bardziej usiłowali zabić Jezusa. Nie tylko bowiem łamał szabat, lecz samego Boga nazwał swoim Ojcem, czyn, czyniąc się w ten sposób równym Bogu. Jezus oświadczył im: Uroczyście zapewniam was, Syn nie może nic uczynić od siebie, jeśli nie widzi działającego Ojca. Wszystko bowiem, co On czyni, czyni również Syn. Ojciec kocha Syna i ukazuje Mu wszystko, co sam czyni. Ukaże Mu nawet większe dzieła od tych, aby wzbudzić wasz podziw. Ponieważ tak jak Ojciec wskrzesza umarłych i daje życie, tak też i Syn obdarza życiem tych, których chce. Ojciec bowiem nie osądza nikogo, lecz całą władzę sądzenia przekazał Synowi, aby wszyscy oddawali taką cześć Synowi, jak oddają Ojcu. Kto nie czci Syna, ten nie czci także Ojca, który go posłał. Uroczyście zapewniam was, kto jest posłuszny mojej nauce, kto wierzy w tego, który mnie posłał, ma życie wieczne, nie będzie sądzony, lecz przeszedł ze śmierci do życia. Uroczyście zapewniam was, nadchodzi godzina, a właściwie już jest, kiedy zmarli usłyszą wołanie Syna Bożego. Ci, którzy go usłyszą, będą żyli. Podobnie jak Ojciec ma życie w sobie samym, tak też sprawił, że Syn ma je w sobie. Przekazał mu również władzę sądzenia, gdyż jest On Synem Człowieczym. Przestańcie się dziwić. Nadchodzi godzina, kiedy wszyscy, którzy spoczywają w grobach, usłyszą Jego wołania i wyjdą z nich. Ci, którzy czynili dobro, zmartwychwstaną do życia. Ci natomiast, którzy czynili zło, zmartwychwstaną na sąd. Ja nie mogę sam nic uczynić od siebie. Tak osądzam, jak słyszę od Ojca. Mój sąd jest sprawiedliwy, gdyż kieruję się wolą tego, który mnie posłał, a nie własną wolą.
Jesteśmy ukierunkowani ku życiu, ku wieczności, a kluczem do zrozumienia istoty naszego życia jest Bóg. Od życia tu na ziemi, w czasie, który ofiarował nam Bóg, zależy nasze życie w wieczności. Ci, którzy czynili dobro, zmartwychwstaną do życia, ci natomiast, którzy czynili zło, zmartwychwstaną na sąd. To bardzo ważne przypomnienie dla nas. Całe działanie Jezusa jest ukierunkowane na to, aby dać nam życie. Jednak my często nie umiemy przyjąć tego daru. Lekceważymy sakramenty Eucharystii oraz pokuty i pojednania, zamykając sobie drogę do życia, do życia wiecznego. A Jezus cierpliwie czeka na nasze opamiętanie. Panie Jezu, dziękuję Ci za dar Twojej obecności i za to, że pragniesz, kiedy osiągnę życie wieczne. Dziękuję, że walczysz o mnie każdego dnia. I w internecie kiedyś widziałem taki obrazek, że są schody. Jedne są z takimi belkami oddzielnymi, co nie, że a, prościzna, sobie pójdę do nieba, co nie? A tutaj są takie belki, takie jedna trzy, co nie? Że to jest właśnie ten trud, staranie do tego, żeby właśnie tam dążyć. Żeby właśnie dążyć do nieba, do wieczności. Z mojej strony to tyle, bracie, siostro. Króluj nam Chryste.